Dzień dobry, jest dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jestem na Rynku Kościuszki, w miejscu, gdzie ulica Sienkiewicza przebija się przez Rynek Kościuszki. Od kilku dni ten fragment Sienkiewicza został zwężony. No i odbywa się tutaj przebudowa, można powiedzieć modernizacja nawierzchni. Właściwie zamieszania z tego powodu nie ma zbyt dużego, dlatego że w tym miejscu i tak był tylko jeden ogólnie dostępny pas ruchu oraz buspas, więc tyle tylko, że autobusy zamiast jechać buspasem jadą teraz tym głównym lewym pasem. Pamiętam, że kilka lat temu prowadzona była już taka modernizacja. W tej chwili ma to trwać prawie do końca wakacji. Ulica Sienkiewicza w zasadzie na całej swojej długości podzielona jest na cztery pasy, po dwa pasy w każdym kierunku. Z tego wewnętrzne pasy są ogólnodostępne, natomiast pasy zewnętrzne są pasami dla autobusów.